Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Fachowej porady udzieli lekarz weterynarii Adam Cyniak. Program poprowadzi Karolina Bast-Kolasa.
Dzień dobry, Karolina Bast-Kolasa.
Adam Cyniak.
Zgodnie z obietnicą sprzed tygodnia wracamy do niełatwego, a nawet bardzo trudnego tematu – eutanazji. Kiedy należy rozważyć decyzję o uśpieniu ukochanego zwierzaka?
To jest o tyle ciężkie pytanie, że nie ma jednej właściwej odpowiedzi. Na pewno w sytuacji, w której nie, nie ma żadnej terapii, czy to farmakologicznej, czy chirurgicznej, która mu ten ból lub ten dyskomfort w funkcjonowaniu takim codziennym, czy, czy psim, czy kocim, która mu poprawi dobrostan. Proszę sobie wyobrazić, że jeżeli widzę psa, który i, i widzi to właściciel, który z jakiegoś powodu żyje w niesamowitym bólu, bo ma jakieś przerzuty nowotworowe, że mamy zapalenie otrzewnej, że pies dyszy, jęczy i wiemy, że z, z góry ta walka jest przegrana, to w zasadzie wtedy nie ma nikt wątpliwości, że takiego psa należy poddać zabiegowi eutanazji. Ale przypadków niestety życie i historia pisze bardzo wiele. Najcięższe to takie, kiedy mamy starszego psiaka, jego głowa funkcjonuje normalnie, który jak właściciel wraca do domu, cieszy się na jego widok, ma, ma pełną zachowaną świadomość z otoczeniem, ale na przykład już jego tylne łapy odmawiają posłuszeństwa i ten pies od miesięcy leży w swoim kojcu, jest w stu procentach uzależniony od właściciela, bo to właściciel musi go doprowadzić do miski z wodą, z karmą, to właściciel nierzadko musi pomóc mu w załatwieniu wszystkich fizjologicznych potrzeb. Z czasem oczywiście pojawiają się kolejne problemy, bo potrafią się zrobić odleżyny, bo ten pies traci masę ciała. No i trzeba się zastanowić, gdzie to, to godne życie psa, gdzie kończy się jego granica. Czasami już właściciele psychicznie nie wytrzymują choroby tego zwierzaka, czyli zwierzę nie cierpi, ale właściciel, który od miesięcy musi w domu sprzątać kupę, która się nagle z tego psa wysypuje, bo nie jest tego świadomy. Pies, który robi pod siebie i nierzadko właściciele opowiadają o tym, że oni widzą, że ten pies jest zestresowany, że on to czuje, że się załatwia, no ale inaczej nie potrafi. Więc to jest ten, ten moment, kiedy fizycznie pies nie cierpi. Mentalnie na pewno tak, no bo nie jest w stanie pobiegać z innymi psami, nie jest w stanie aportować, nie podbiegnie do drzewa, nie podniesie nogi, nie, nie, nie obsika swoich znanych krzaków. No aczkolwiek je, cieszy się na widok właścicieli i myślę, że to są takie najtrudniejsze momenty, kiedy należy tego zwierzaka po prostu pożegnać.
I tu w mojej głowie rodzą się dwa pytania.
Do ciebie jako do weterynarza. Czy zdarzyło ci się odwodzić właścicieli od decyzji o uśpieniu zwierzaka i odwrotnie? Czy zdarzyło ci się namawiać do takiej decyzji?
Obie sytuacje na pewno miały miejsce i to są oczywiście skrajne sytuacje. Najprostsza, kiedy mówię, że no to jeszcze nie jest pora na, na, na uśpienie zwierzaka, kiedy na przykład trafia do mnie do przychodni pacjent, którego widzę po raz pierwszy, który ma całą listę niekończących się problemów, ma cukrzycę i ma nieuregulowany poziom glukozy we krwi. Jest w ciężkim stanie i z perspektywy właściciela to on wygląda jak bardzo cierpiący pies. Natomiast patrząc na wyniki krwi, no to wcale mnie to nie dziwi, że pies wygląda tak, a nie inaczej. Potem patrzę, jak był do tej pory leczony i na przykład widzę, że w pewnych kwestiach można byłoby zrobić coś inaczej, albo, albo lepiej, albo że coś nie było zrobione, więc przedstawiam właścicielom, że tu jest taki plan, że oczywiście ja nie dam gwarancji, że, bo pies widać, że jest w ciężkim stanie, ale z takim poziomem mocznika to pies będzie zatruty, on będzie wymiotował, on nie będzie miał apetytu i na pewno nie będzie z zadowoleniem pochłaniał swojej miski z jedzeniem. I to jest ten moment, że no, eutanazja to już jest droga w jedną stronę. Tak? Jeżeli wiem, że każdą terapię, którą wprowadziłem i nie przyniosła żadnej poprawy, nie, nie ma, nie ma rezultatów leczenia, no to wtedy oczywiście nie namawiam do dalszego upartego leczenia zwierzaka za wszelką cenę. Natomiast jeżeli widzę pierwszy czy drugi dzień tego pacjenta, to ciężko mi jest się tak z czystym sumieniem wypowiedzieć, czy można go jeszcze uratować, bo nieraz widziałem psa, który u nas leżał w przychodni tydzień pod kroplówką i dopiero po siedmiu dniach się poczuł lepiej i do dzisiaj biega z innymi psiakami. Z drugiej strony no są też takie sytuacje, gdzie patrząc na całokształt choroby, na to, że wiem, robię zdjęcie rentgenowskie klatki piersiowej, widzę, że mamy przerzuty do płuc i widzę, że pies wykonuje czterdzieści parę oddechów płytkich na minutę. Oddychanie sprawia mu trudność i ja wiem, że już takiego zwierzaka no nie jestem w stanie uratować. Tych pacjentów z różnymi problemami widzi się na co dzień dużo. Jeżeli widzę, że po prostu pies już jest zupełnie mu obojętny, czy ja go badam, to on tylko jest wpatrzony w jedno miejsce i tylko się skupia na tym, żeby złapać ten oddech, no to ja wiem, że to już ten, że ten zwierzak po prostu cierpi. I że skoro no nie jesteśmy w stanie go uratować, to po co mu przedłużać życie o dwa tygodnie? Więc wtedy staram się w jakiś taki delikatny sposób przedstawić te wszystkie problemy, które mogą wystąpić, bo czasami właściciel tak jest skupiony na leczeniu i chęci pomocy temu ukochanemu zwierzakowi, że o pewnych konsekwencjach choroby nie myśli. Natomiast o tyle trudne W całym temacie eutanazji jest to, że tak naprawdę my w trakcie studiów i nauczania jesteśmy uczeni, jak wymierzyć dawkę, jak zdiagnozować chorobę, jak wykonać badania diagnostyczne, ale tak naprawdę jak podejść i porozmawiać o jakże ciężkim temacie pożegnania się ze zwierzakiem. To jest nadal jakiś taki temat tabu i nadal uważam, że większość osób do tego po prostu przygotowana nie jest. Jak w ogóle zacząć taką rozmowę, jak zachować się po eutanazji, to, to pewnie większość osób to robi w, jak, w jakiś sposób intuicyjny, natomiast no jest to na pewno ogromna kumulacja stresu. Nierzadko zdarzało się, że któryś z właścicieli no, był na tyle zdenerwowany, czasem ktoś krzyknął, czasem ktoś uderzył drzwiami, no i ja sobie zdaję z tego sprawę, staram się być w miarę empatyczny i gdzieś sobie tłumaczyć, że to jest sposób na rozładowanie emocji. Natomiast myślę, że nie każdy sobie z tymi emocjami radzi i to zarówno po stronie właścicieli, jak i po stronie lekarza.
W przyszłym tygodniu obiecujemy zająć się jakimś nieco lżejszym tematem, a dziś już dziękujemy. Karolina Bast-Kolasa.
Adam Cyniak.
Do usłyszenia.
Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Powtórka programu w niedzielę o osiemnastej piętnaście.